Która broń jest najlepsza w całym Sons of the Forest? W tym filmie przeprowadzę dla Was wielki test broni, w którym sprawdzimy obrażenia zadawane przez każdą broń w grze. A na koniec filmu będziecie mogli zobaczyć stworzony przeze mnie ranking przedstawiający bronie od najsłabszych do tych najmocniejszych. Test będzie przeprowadzony na poziomie trudności hard, a obiektem testowym będzie duży kanibal, ponieważ wytrzymuje nawet kilka strzałów w głowę. Ale sprawdzimy również, ile wytrzyma uderzeń w ciało. Zasady testu wytłumaczone, także strzelcie szybkiego kciuka w górę z subikiem i możemy zaczynać. Zacznijmy od najsłabszej broni, którą okazał się pistolet na liny, który potrzebował aż 220 uderzeń, żeby powalić ciężkiego kanibala, chociaż to nie jest broń, której przeznaczenie służy do walki, więc jestem w stanie zrozumieć tak wysoki wynik. Z drugiej strony równie słaby był paralizator, bo potrzebował ponad 100 uderzeń, a i tak nie uśmiercił kanibala, więc po tym czasie stwierdziłem, że nie ma to dłużej sensu, ponieważ ta broń i tak służy do oszałamiania, a nie do dobijania przeciwników. Teraz przejdziemy do podstawowych przedmiotów. Najpierw siekiera startowa, która zabiła oponenta po równych 20 ciosach. Zapamiętajcie sobie tą liczbę, bo to dobry wyznacznik do porównania go z pozostałym ekwipunkiem. A jak już mówimy o podstawowej siekierze, to co ciekawe, podstawowy nóż też potrzebował równych 20 uderzeń, żeby wykończyć kanibala. Jednak trzeba brać pod uwagę jego bardzo krótki zasięg, przez co w rankingu będę go pozycjonował o jedno oczko niżej pod siekierą. Maczeta najlepiej nadaje się do ścinania krzaków i małych drzewek z gałęzi, ale na początku gry nada się też do walki, chociaż szału nie robi, a kanibale zabija aby o 3 hity szybciej od podstawowej siekiery, a łącznie zajmuje jej to 17 uderzeń. A niewiele lepsza od maczety będzie maczuga z czaszki, która zabija kanibala na 15 uderzeń, czyli o 2 uderzenia szybciej od maczety. Teraz omówimy bronie dystansowe, a na pierwszy ogień leci proca. Proca potrzebuje aż 20 uderzeń w głowę, żeby powalić kanibala, czyli tyle samo co podstawowa siekiera. Jednak ponownie to nie jest broń do walki, a bardziej do polowania na małe zwierzęta. Pierwszy podstawowy łuk sprawdzimy na dwóch typach strzał. Podstawowe strzały zabijają kanibala po 5 headshotach, natomiast jeżeli użylibyście najlepszych strzał w grze z włókna węglowego, to wystarczyłyby aby 3 headshoty. Łuk bloczkowy nie tylko jest celniejszy i szybciej się ładuje, ale potrzebuje 4 zwykłe strzały zamiast 5 do pokonania kanibala. A jeżeli użyjecie strzał z włókna węglowego, to wystarczą aby 2 wystrzały, a jego głowa oderwie się w efektowny sposób.
Kusza to już wyższy level jazdy, jest mocniejsza od łuku i wystarczą dwa strzały w głowę do pokonania ciężkiego kanibala. Chociaż trzeba też pamiętać, że ładowanie jej trwa dłużej, co może być niekorzystne przy walce z większą ilością zwykłych kanibali. Sprawdziłem też, ile potrzeba wystrzałów w ciało i okazało się, że tylko 3, więc aby jeden więcej niż jakbyście celowali w głowę. Strzelba w jednej z aktualizacji dostała minus 50% do obrażeń, ale mimo to zabija dużego kanibala na jednego headshota i co ciekawe zabija go też na hita w ciało, więc jak dla mnie ciągle jest overpower. Teraz przejdziemy do broni miotanych i tutaj jest jedna rzecz, która mnie zdziwiła. Składana bomba co prawda wybucha z opóźnieniem, ale potrafi zabijać duże kanibale na jeden wybuch. Granaty wybuchają prawie od razu, ale potrzeba aż dwóch wybuchów do pokonania oponenta. Co różni się w stosunku do pierwszej części gry, gdzie bomby i dynamit zadawały tyle samo obrażeń. Kolejny jest mołotow, których potrzebujecie aż 3 do spalenia dużego bydlaka. Ale jeżeli walczycie z nim sam na sam, to co ciekawe wystarczy, że będziecie podpalać go zwykłą pochodnią. Co również powinno wykończyć go na 3 podpalenia, a na poziomie normalnym być może nawet szybciej. Teraz powiem o kilku nietypowych broniach, gorszych nawet od podstawowego noża, jak na przykład kij golfowy, który potrzebował aż 55 uderzeń, żeby uśmiercić kanibala. Kolejną nietypową bronią jest gitara, która potrzebowała nieco mniej, bo 30 uderzeń. Ale to i tak trochę za dużo jak na broń z endgame'u, więc miejmy nadzieję, że przynajmniej będzie można pograć na niej w przyszłości. Podobnie sprawa ma się z łopatą, która też potrzebowała równych 30 uderzeń, chociaż nie służy ona do walki, ale trochę zawiodłem się, jak nie dało się za jej pomocą odciąć głowy. Z pozostałych gównobroni kość zabija na 45 uderzeń i co ciekawe jest oficjalnie uznawana jako broń, ponieważ z jej użyciem walczą niektóre kanibale, a także możecie sprawdzić jej statystyki w ekwipunku. Pamiętacie, jak mówiłem, że kij golfowy zabija na 55 uderzeń? To tak dla porównania równie słabą bronią jest patyk, który potrzebuje tyle samo ciosów. Pałka elektryczna co prawda służy do unieruchomienia przeciwnika, jednak przy okazji zadaje też trochę obrażeń i w ten sposób pokonacie przeciwnika po 19 uderzeniach, czyli aż o jeden szybciej niż z podstawowej siekiery. A propos siekier, to pora sprawdzić, która jest najlepsza, ponieważ zarówno nowoczesna siekiera, jak i ta strażacka mają zbliżone statystyki. Jednak jest pomiędzy nimi mała różnica, bo siekiera nowoczesna pokona kanibala po 8 uderzeniach, a siekierze strażackiej zajmie to 7 uderzeń, plus z tego co od was słyszałem, to szybciej ścina drzewa, także bardziej warto korzystać z siekiery strażackiej.
Ale poza siekierami mamy również piłę łańcuchową, której obrażenia ciężko było określić, ponieważ zazwyczaj odcinała kończyny przed czasem, a przeciwnicy się wykrwawiali. Ale ogólnie jest to bardzo dobra broń i zazwyczaj zabijała po jednym do maksymalnie 5 uderzeń. Dochodzimy powoli do końca, bo zostały do omówienia 3 rzeczy, a jedną z nich jest włócznia, która zadaje nawet fajne obrażenia w głowę. Bo wystarczy tylko 5 razy trafić, chociaż jeżeli będziecie celować w ciało, to tych włóczni będzie potrzebnych aż 13. Warto też pamiętać, że ta broń nie ogranicza się do zadawania obrażeń, bo możecie przebić nią kolano kanibala i go unieruchomić. A na koniec zostawiłem wam najlepsze smaczki, sprawdzimy, co jest lepsze, pistolet czy rewolwer, a jak się okazuje, różnica jest całkiem spora. Pistolet zabije dużego kanibala po 4 headshotach, natomiast rewolwer potrzebuje tylko 3. A jeżeli będziecie strzelać w ciało, to pistolet pokona kanibala po 7 uderzeniach, a rewolwer będzie potrzebował na to tylko 5 wystrzałów. Warto zaznaczyć, że obie bronie korzystają z tej samej amunicji 9 mm, także jeżeli macie je obie, to bardziej opłaca się strzelać z rewolwera. I ostateczna broń, na którą najwięcej osób czekało, a mianowicie katana, która standardowo potrzebuje 8 ciosów do uśmiercenia grubego. Jednak ma tu miejsce ta sama reguła co przy pile łańcuchowej, bo często zdarzy się tak, że odetniecie kończynę nawet po jednym ciosie. Tym bardziej, że nie brałem w tym teście pod uwagę mocnych ataków, które mają większą szansę na natychmiastowe zabójstwo. Mimo to katanę możecie śmiało uznać za najlepszą broń do walki wręcz, a teraz zapraszam was do obejrzenia krótkiego podsumowania i wyników. Dla dokładniejszej oceny wyniki podzieliłem na 3 kategorie. Pierwsza bronie specjalne, czyli bronie, które w swoim założeniu nie miały służyć do walki. Druga bronie dystansowe, czyli wszystko, z czego strzelacie oraz czym możecie rzucać. I trzecia bronie wręcz od patyka po katanę. Jeżeli chodzi o bronie specjalne, to jedynie pochodnia radzi sobie całkiem dobrze, ale powiem wam szczerze, że po 200 strzale z pistoletu linowego powoli przestawałem wierzyć, że z tej broni da się cokolwiek zabić. W broniach dystansowych nic nie przebije strzelby, która one-shotuje przeciwników, jednak granaty są zaraz za nią ze względu na swoje obrażenia oraz masowy efekt działania. Jeżeli chodzi o kuszę, to lepsza będzie na mocniejszych przeciwników, ale łuk bloczkowy ze względu na swoje szybkie ładowanie lepiej poradzi sobie w walce z kanibalami. A procą możecie co najwyżej upolować sobie jakiś obiad. Jeżeli chodzi o bronię wręcz, najbardziej mnie rozczarowała gitara oraz kij golfowy, które są dużo słabsze od podstawowej siekiery. A jeżeli chodzi o najlepsze bronie, to siekiery mają bardzo przyzwoite obrażenia, a do tego wysoki poziom bloku. Piła łańcuchowa natomiast szybko odcina kończyny i wykrwawia wrogów, jednak katana jest w tym równie skuteczna, a do tego mamy możliwość blokowania oraz parowania ciosów.
To już wszystko, jeżeli jednak wyjdzie kiedyś pełna wersja gry, w której dodadzą dużo nowych broni i zbalansują obrażenia z tych, które już mamy w grze, to nagram jeszcze jeden wielki test broni, tylko przeprowadzony na trochę innych, bardziej dokładnych zasadach. A jeżeli nie chcesz tego przegapić, to zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Jak film się spodobał, to możesz go polubić i zapraszam na kanał do sprawdzenia reszty filmów.